Ten nachyłek o takich pięknych czerwonych płatkach i żółtym środku to jest nowa zdobycz, że tak powiem, w moim ogródku, dlatego on jeszcze się przyjmuje. Nachyłek, grecka nazwa czy łacińska nazwa Coreopsis, jest bardzo atrakcyjnym kwiatem, raczej takim kompaktowym, bo jest dosyć niski, tak około trzydziestu do czterdziestu centymetrów, ale jest taki, patrzcie, dosyć szeroki. Tutaj produkuje dużo bardzo pąków, więc będzie kwitł długo. Nie ma jakichś specjalnych wymagań, jeśli chodzi o podłoże, jest dosyć tolerancyjny, lubi słońce, natomiast wymaga podlewania w trakcie suszy. To znaczy takie podlewanie w jego przypadku umiarkowane, na pewno nie codziennie, chyba że rośnie w donicy. Natomiast w trakcie suszy może być nawet codziennie. I generalnie śmieszne jest pochodzenie łacińskiej nazwy, bo Coreopsis znaczy tak naprawdę podobne do robaka, dlatego że nasiona tego kwiatka przypominały ludziom pluskwy albo nawet kleszcze.